Witajcie kochani na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na odcinek zdrapkowy, gdzie sobie zdrapiemy gwiazdka z nieba i super linię za 5 zł. Gwiazdka z nieba, mam numer czwóreczka, czwarty, a tutaj 24. Zobaczymy, czy coś będzie, czy nie. Powiem Wam, że zobaczyłam tą gwiazdkę z nieba, no i pomyślałam sobie o święta, może odłożyć ją do koperty i tak dalej, ale jeszcze chyba za wcześnie, bo nie wytrzymałabym. <laughs> I w każdym razie sobie teraz tak myślę, jakie to będą zdrapki polskie, jeśli chodzi o kalendarz adwentowy. Na pewno będą jakieś świąteczne, ale jak patrzyłam, to będzie tam coś od Mikołaja jeszcze i tak dalej, więc chyba jeszcze poczekam, jeśli chodzi o komplektowanie tych zdrapek. Na pewno już mam komplet zagranicznych zdrapek, ale jeszcze nie wszystko, bo schodziłam się jeszcze z jednego kraju zdrapki i ale to się wszystko dowiecie w czasie, że tak powiem, może zapowiedzi. Zrobię taki filmik zapowiedzi kalendarza adwentowego albo po prostu już w pierwszym dniu. W każdym bądź razie zaczynamy sobie drapać, będziemy drapać i zaczniemy może z tej gwiazdki z nieba. Tutaj trzeba znaleźć gwiazdkę, wypisana do niej kwota, ale nic się nie mnoży. No dobra, więc tak szukamy. 30, 12, 27 i 26. No dobrze, więc teraz tak. No i co? 11, zaczynamy z oboka. 31, 24, 25, zdrapka oboków, 33, szóstka, dziewiątka, 28 obok, 21 i ostatnie dwójeczka. Także niestety tym razem czwóreczka nas zawiodła. Ok, M. Szukam jeszcze jedną literkę chociażby. MC. No niestety jest pusto, ale to nic. Szukamy dalej, próbujemy, testujemy. I kolejna zdrapeczka super linie z numerem 24. No zobaczymy, czy będzie coś, czy nie. Zaczynamy drapać. Tak, pierwsze to będą lody. Lody mamy tu. No i koniec. Leżak. Leżak, leżak, leżak. Tutaj mamy.
No i tutaj jeszcze przegapiłam, widzicie. Ok. Serduszko. Serduszko jest tu. Jest tu. Zapraszam Was na moje życie w Polsce. Tam jest rozdanie. Cały czas o tym przypominam. Parasolka. Ok. Nie ma kraby. Krab jest tu. Mamy tutaj aż dwa. Tutaj mamy. I jeszcze jest tu. Ok. Kolejne. Sakwa. Sakwa jest tu. Sakwa jest tu. I sakwa jest tu. Dobrze. Okulary. Okulary. Okulary mamy tu. I koniec. Dobrze. Gwiazda. Gwiazda jest tu. Gwiazda jest tu. Gwiazda jest tu. Ok. Dzwoneczek. Dzwoneczek jest tu. Dzwoneczek jest tu. Dzwoneczek jest tu. I dzwoneczek jest tu. Dobrze. Łódź. Łódź jest tu. I łódź jest tu. Dobrze. Szukamy dalej. Piłka. Piłka jest tu. Piłka jest tu. I więcej nie ma piłeczki. Słońce. Słońce, słońce, słońce. No niestety nie ma. Słoń. Słonia chyba też nie ma niestety. Kości. Kości też nie ma, no. Pięknie. Wiatrak. Wiatrak jest tu. Wiatrak jest tu. Wiatrak jest tu. Dobrze. Popcorn. Popcorn. Nie widzę. Podkowa. Podkowa jest tu. No ale nic więcej. Wydaje mi się, że będzie pustaczek. Czapka. Czapka jest tu. I więcej nie ma. Rolki. Rolki są tu. Rolki są tu. Rolki są tu. I tu. Dobrze, kolejny klucz. Klucz jest tu. Tylko jeden. Moneta. Moneta jest tu. Moneta jest tu. Moneta jest tu. I moneta jest tu. No i co? Ostatnie. Motylek. Motylek jest tu, ale nic nam nie daje. Także niestety jest pusto. Dwie zdrapeczki puste. No ale nic. Dziękuję Wam za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie i do następnego odcinka. A w następnym odcinku będę miała zdrapeczkę z numerem 4 krzyżówka. Zobaczymy, może będzie wygrana. Pozdrawiam.